Jakie panele wybrać do swojego mieszkania? Ja wybrałem panele winylowe SPC na sztywnym rdzeniu marki Korner. Mamy do wyboru kilka kolekcji. Ja wybrałem kolekcję Solid Floor, model Dąb Ceres. Są to panele wodoodporne, na ogrzewanie podłogowe, posiadają V-fugę i strukturę drewna, mają 5 mm grubości, są ciche, tłumią dźwięki i bardzo prosto je ułożyć samemu. Zaczynam od rozmierzenia paneli, aby sprawdzić, jak wyjdą panele. Następnie odkurzam podłogę i rozkładam podkład pod panele SPC 1200, czyli matę kwarcową. Maty sklejam ze sobą taśmą aluminiową. Panele układam tym wpustem do siebie. Zaczynam układanie paneli, pamiętając o przesunięciu każdego panela względem drugiego o minimum 30 cm oraz zachowując dookoła podłogi od ściany dylatację minimum 5 mm. Do docinania paneli wystarczy nożyk. Nacinam panel i panel przełamuję. Najpierw panele montuję dłuższym bokiem, następnie dobijam krótszy bok i gotowe. Układam panele w ten sposób, że część panela, który odcinam, biorę i zaczynam od nowego rzędu. Chyba że jest krótszy niż 30 cm, to biorę wtedy nowy panel. Robota fajna, czysta i przyjemna. Zapraszam na dłuższy odcinek z układania paneli. Tam więcej pokazuję i omawiam szczegóły, na co zwrócić uwagę. Link w opisie, jak również w komentarzach.